Cześć, haluśnie, z tej strony Elis, witam Was w kolejnym odcinku cudownej dekady lata 80. Wyzwania dziesięcioleci, rodzina Rata, jak zawsze od 50 pokoleń już żygam czasami tym wszystkim. Jest noc, jest noc, niebo pełne gwiazd. Może nie, bo jest burza i leje. A zimą w ogóle burza, co to za dziwna pogoda, nie A, ostatni dzień zimy, dobra. Noc szaleństw nie należał do udanych. Muszę sobie tu poprzesuwać, moment. O, chyba tak będzie git. Noc szaleństw nie należała do udanych i dziś tak, zmieniłam małą Klaudię tu. Boże, nie wiem, co chcę zrobić. Jestem wybita z rytmu. Przebrałam małą Klaudię, wygląda zupełnie, zupełnie normalnie, jak każde inne dziecko w tym wieku w Simsach. I jako że Patman doczepił mi się, dlaczego nagrobek stoi w przedpokoju, to specjalnie dla ciebie wyniesiemy go dzisiaj na cmentarz. <laughs> Wyniesiemy na cmentarz i tam będziemy opłakiwać naszego zmarłego Janusza, który to był z nami przez tak długi czas. Janice w ogóle jest cały czas dorosłą. Nie wiem, kiedy ona się starzeje. Ona chyba nigdy nie odejdzie. Ona będzie tą wieczną, długowieczną babcią, która będzie żyła przez 15 pokoleń. Więc ona się boi śmierci, ona się... A, dobra, ona robi te pożary, bo ona się boi ognia i to stąd te pożary. Ona ma bana na gotowanie w takim razie. Ma bana na gotowanie. I jak wstaniesz, to musisz iść koniecznie, siku, koniecznie. I cóż, postanowiłam a propos Laury i jej kariery joginki, myślę, że to byłby dobry pomysł, żeby ona do tej pracy faktycznie poszła, bo ona musi zdobyć renomę w tym całym sporcie i myślę, że jako pani od jogi to będzie dobry, dobry pomysł i dadzą radę. Co tu się zepsuło? Łóżko. O, nie będzie chodziło, ale to nie szkodzi, bo dzięki temu będzie ciągle rozłożone i nikt nie umrze. Więc niech będzie zepsute, nie przeszkadza mi to. Zepsute i wcale nie sadgę. Chodź do tego dziecka, co ty robisz? Babcia. A, babcia do kibelka, okej, chciałam powiedzieć, a po co ona wstaje, ale dobra. Rozumiem potrzebę, rozumiem, szanuję. Nie ma jeszcze 5 rano, więc będą szli bardzo wcześnie spać. Jeśli chcesz coś... Nie, weź resztki. Weź resztki, a potem ty... Nie, ty dobrze robiłaś. Ty dobrze naprawiałaś, to napraw kibel. Janusz jeszcze śpi, on idzie w ogóle do pracy. I musi mieć 5. poziom ogrodnictwa. Zaraz ci to załatwimy. Pogłębiaj wiedzę, wstawaj. Przed robotą zdąży chyba ten 5. poziom zrobić, nie? Który ty masz poziom ogrodnictwa? No, na luzie. Może zdobędzie awans, ale myślę, że więcej niż 5 poziomów raczej mieć nie będziemy z nim. No bo nie chciałabym, żeby on się wybił za bardzo. On nie działa w partii, <laughs> więc raczej pewnie patrzyliby na takiego nieprzychylnie, jeśli chodzi o awanse. Więc bardzo proszę.
Pogłębiaj wiedzę i nie, zbierać plon nie, potem mu się to przyda. W ogóle to z niecierpliwością czekam, aż Janice dostanie pierwszą wypłatę za swoje filmiki. Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie. Obawiam się Wakuku. Odblokowano etap szczebiotanie. Klaudia Rata jest rannym ptaszkiem. No proszę. O, dzisiaj jest Sylwester w ogóle. I czego płacze? Czego płacze? <laughs> Bo nie może. Bo nie może. O, już zobacz, udało się. No włacha. Trzeba mocno, mocnym trzeba być w łapie. O, podnoszenie głowy, dobra. Tyle się udało. Trzeba mieć mocną łapę, trzeba trenować, wyciskać, sztanga, te sprawy. Dobra, udało się, to chodź coś zjesz, albo wiesz co, ty może ugotujesz. Ej, w ogóle jest dzisiaj dzień zakupów. Możemy wszystko na głowę pokupować. Weź zrób naleśniki. I myślę, że pójdziemy na zakupy i pójdziemy z nagrobkiem. Pójdziemy sobie z Janice. Ona lepiej, żeby nie siedziała w domu, bo ona nam kolejny pożar wznieci, więc niech wyjdzie, niech wyjdzie. A Laura zostaje tutaj z małą w chacie. Pierwszy wyciek, no zarąbiście. Przewiń, przewiń tego dziecioka.
Bamboo? Oh.
No kupa, no co zrobić, no zobacz. Patrzcie, jaka szczęśliwa, jaka zadowolona, jak w tym memie. To nie było specjalnie, prawda?
Shubi.
Nie było. W ogóle jakie to jest dziwne, poustawiałam na tej szafce, żeby tutaj nic nie robili. Mega wychodek na zimnym, na świeżym powietrzu. Oh, jeez. Postawiłam tam, żeby nie gotowali na tym blacie, a i tak to robią. Mają tyle miejsca tutaj, w tej pięknej kuchni. Bierzemy nagrobek. To jak mamy nagrobek, to bierzemy ją, w sensie Janice, i bierzemy Janusza w tym nagrobku urnie. Zaniesiemy to na rodzinny cmentarz, a potem pójdziemy na zakupy. Więc ja już ją zabieram i widzimy się na miejscach. Uuu, ile tu śniegu! Zasypało, zasypało. Tu jest nasz rodzinny cmentarz, przypominam. Kokosy. Cio. Gdzie by jego tutaj położyć? Ja już tutaj nie mam miejsca więcej. Nie mam więcej miejsca. No musiała tutaj powiększyć. Dobra, na razie niech stoi tu. Tak totalnie od czapy, ale no naprawdę, no zobaczcie, no. Wejdę tutaj któregoś razu i ładnie tutaj ogarnę tak, żeby każdy miał swoje miejsce pokoleniowo, bo tak, to tutaj nie mamy miejsca, może trochę powiększymy ten rodzinny cmentarz. No wypadałoby, wypadałoby. Tu mamy Augustynę i Bronka, czyli tych pierwszych. Obok jest trzecie pokolenie.
A tu jest drugie. Najlepszy syn Bronisława, owszem, bo jedyny. Okej, to co? Mamy już tutaj cmentarz ogarnięty, czyli wiemy, że oni nam z tego drzewa genealogicznego nie znikną, a teraz idziemy na zakupy. O, otwierają. Otwierają, więc kupujemy po jednej rzeczy na głowę. Potargujemy się najpierw, bo oczywiście, że się potargujemy, takie czasy. Trzeba sobie radzić. Coś jeszcze? Chyba wszystko. Dobra. Mamy co trzeba.
Nardu.
Dziękujemy za zakupy. Mamy co trzeba. Wystarczy nam żarcie na jakiś czas. Zobaczymy, co mają w kwiatkach. Kupuj przedmioty. Czy my coś mamy dla niej? Co możemy sprzedać? Nie. Chyba że chce kupić od nas wiszący sukulent. Bo się nie sprzedało na Plopsy.
Yibs, Yavoya. Yikaship.
A ona co ma? Ona ma dżemy. Z krowojagód można zrobić. Dżem jagodowy. Kupimy sobie dżemiki. 2. Bo to są akurat tutaj możemy kupić ile chcemy, bo to są od takiego lokalnego dostawcy, który robi sam. O. I tak to wygląda. Warzywa i zioła farmera. To kupimy to specjalnie w prezencie dla naszego Darka. Złota wełna. No to drogie, nie kupię jej tego. Dobra, to tu i sprzedamy. Zobaczymy, czy możemy sprzedać ten nasz kwietnik wiszący. Nope, nie możemy. Dobra, to mamy wszystko, wracamy do domu, ona będzie dziergać nadal. I chciałabym iść jeszcze z Laurą, chociaż nie, ona ma jeszcze jeden filmik do zmontowania. Chociaż może pójdziemy, ona trochę poćwiczy też jogę, jeśli to przyda, to pójdziemy jeszcze do studia. To ja w takim razie przeniosę tutaj Laurę i z nią pójdziemy do tego studia, właśnie zobaczymy, może uda jej się jakiś punkt umiejętności też zdobyć. No, taki plan. I patrzcie, kogo mamy, tylko że ona jest bardzo smutna. Współdzielony smutek przez 2 godziny i jeszcze jest w żałobie. Skoro jest w żałobie, to na razie poćwiczę sobie trochę jogę. Ona jest w ogóle brudna. I w ogóle tak sobie myślałam, że można byłoby zrobić to, co chciałam, czyli tutaj mieć to stanowisko pewnie do montażu, ale pewnie to musiałaby być działka ich własności. Czyli oni musieliby tak niejako kupić to, żeby móc wykonywać tego typu rzeczy na swojej parceli osobnej, znaczy się, no ale no.
To chyba nie jest raczej dobry pomysł. O, i ona ma trochę też nowych strojów sportowych, żeby mogła sobie ćwiczyć. Patrzcie, jaką ma fryzurę. Patrzcie na nią. Jaki fryz szalony. No, pozycja psa, proszę bardzo, coraz lepiej jej idzie. Ona w ogóle ma już 4. poziom? Nice, myślałam, że ona dopiero zaczyna. Wcale nie jest tak źle. Ej, tu nie ma kibla w ogóle żadnego. Ja to muszę dobudować szybko, bo przecież musi mieć. Ja nawet wiem, tutaj dostawię. Ej, tu będzie miała kibel, a tu będzie miała prysznic. Weź sobie prysznic w tej kabinie. Ej, no co, jest dobrze, jest dobrze. No co, nie ma. Nie ma co narzekać. Ważne, że jest. Przynajmniej sobie jeszcze coś nagra przy okazji, jak się już wykąpie i wysika. O, dostaliśmy kasę za dzień wolny i skorzystaj z łazienki. I tu robi jogę też w dobrą stronę. Teraz jej jakąś jeszcze fotę strzelę, żebyśmy mieli na miniaturę. No i pięknie jej idzie, super. O, ale się wygina, patrzcie ją. Tak się zgina dziób pingwina. No nie tak, nie tak. Ale no zrobiła mostek, zrobiła i to całkiem ładnie. I w górę. O, no właśnie. Nie pamiętam, jak to się nazywało. Tamto poprzednie. Joga z Laurą? Nie wiem. Okej, dziękujemy. To zabieramy ze sobą i wracamy do domu. Mamy co montować generalnie. Dobra. Co to jest za poza? Ja ją... Te pozy to ja staram się namierzyć od kilku lat i nadal nie potrafię. Jak tam nam jest? Dobrze nam jest, ale idziemy do domu. W ogóle dzisiaj jest Sylwester. Może jeszcze sobie trochę poimprezujemy, skoro ten Sylwester mamy. Burza w ogóle jest, wszyscy biegają jak poparzeni. Może zaprosimy... Co tu mi się dzieje? Może zaprosimy Kaśkę z rodziną? W sumie dawno jej nie widzieliśmy, tam się u nich nic nie dzieje ciekawego. Zobaczymy. Zobaczymy, co u nich może w takim razie. No to Marek, no patrzcie go. Marek przyszedł, zaproś do środka. Ej, a nie ma starego Krzycha, a nie jest Krzychu Rataj. Marek, Anka, Antoni, Katarzyna, dobra. No i chodzikowie też, czyli rodzice Laury. Niech będą. Na 21 niech przyjdą. Albo dobra, na 20. Niech przyjdą, a my w tym czasie przygotujemy jakieś żarcie, schowamy do lodówki to, co kupiliśmy i coś ugotujemy, ale na pewno, na pewno nie Janice, bo ona nam tu wszystko zepsuje. Bewsztyk tatarski, 3 mięsa? Nie, absolutnie nie. <laughs> Muszę to zobaczyć, co jest ile warte, no bo nie możemy się wycyckać całego żarcia, skoro następne zakupy dopiero za tydzień. Możemy owszem coś porobić, ale tak bez szaleństw większych.
O, rosół z kluskami. Dobra, niech będzie. I fajna potrawa w ogóle. No i dziecko proszę bardzo do spania, utulić proszę do snu. I dobranoc, a starzy będą się bawić. Mamy co? Mamy rosół. I jeszcze proszę ugotować coś jeszcze. Gotuj. Ma już lepszy poziom gotowania. Zaraz zobaczymy, co może więcej zrobić. I może tartę czekoladową jeszcze. Ty zostaw to żarcie tam. Nie ma tego. Dobra. To położymy naleśniki. Kto chce, to niech przyjdzie. Zaproś na posiłek. Może ty zawołaj. O, niech najpierw zjedzą naleśniki, a potem rosół. Zaczynamy imprezę. Zaczynamy imprezę. Musimy tu popoznawać też ludzi. Z ojcem w ogóle nie masz żadnych relacji. Ale tu jest ludzi dużo. Ćwicz śpiewanie. Bardzo dużo. O, dziel się nastrojem. Poproszę tutaj takie rzeczy. Martw się utraconym czasem, dobra. Powiedz, że nie znasz w ogóle ich dzieci, bo to prawda. Czy oni jedzą to jedzenie, czy nie jedzą? Zawołaj na posiłek. Przy okazji. No co jest? Dobra, czas na oglądanie odliczenia do północy. Zapraszam wszystkich do telewizora. Będziemy jeszcze toast wznosić. O, proszę bardzo, wielki czas. Zapraszam, zapraszam. O, ta już poszła spać. No trudno. Ale wszyscy tutaj są i to odliczanie oglądają. Miałaś oglądać. Oglądaj, nie gadaj. Mam nadzieję, że dotrwa do tej północy. To wszyscy siusiubi, siusiubi tak liczą. <laughs> Czuję niepokój, jak widzę te dwa niepokój, to takie no... Dwa pokoje, jak to jedna na nie patrzę, to jest taki dyskomfort trochę czuję, nie powiem, że nie. O, jak wszyscy sobie życzenia składają. Ale super. Fantastycznie. Ale jest... O, teraz wstałaś, tak? Jest fajnie, bo udało im się poodliczać do północy. Jest impreza praktycznie udana. Ona w ogóle by chciała jeszcze sobie jakieś życzenie, postanowienie zrobić noworoczne. Zrobimy sobie. Co możemy etap aspiracji? Nie. Awans, rozwiń umiejętność, popraw sprawność fizyczną, schudnij, no ona już dosyć szczupła. No to chyba tylko ewentualnie awansować. To będzie jej marzenie na ten rok, powiedzmy.
Quohaben.
I ty, mój drogi, też zaraz pójdziesz spać, ale też sobie zrobisz postanowienie.
I ty możesz w sumie też awansować. Tak, to będą wasze postanowienia. Szkoda, że nie ma na dzieci albo na wnuki. To byłoby postanowienie innych, ale my kończymy imprezę, dziękuję, bo my musimy iść spać. Zdobyte nagrody jakieś tam nieważne. Proszę do spania oboje. Jutro się posprząta. Jak tam dziecko? Czy ono jest głodne albo coś? Nie. No to możesz iść w takim razie spać. My widzimy się rano. Pomontujemy sobie jeszcze film. I tak. No i na tym będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Taki dosyć luźny, prawda? Impreza była. Wszyscy się spotkali. W ogóle jak wygląda drzewo genealogiczne naszej Katarzyny? Ile ona ma tych dzieci w ogóle? Zuzanna Colette. Musimy ich kiedyś odwiedzić i zobaczyć, jak to u nich wygląda. W ogóle to drzewo, no jest szkoda, że te inne odłamy tutaj już są niewidoczne dla nas, ale ono było fantastyczne, to drzewo. Było fantastyczne. Janice ma chwilowo bardzo niskie zaufanie do łóżek. Potrzebuje czasu, by uporać się z tym urazem. Z jakim urazem? Połknięcie przez łóżko. Co to kuźwa było? Całe szczęście, że Janice jeszcze żyje. Strzeż się zepsutego łóżka chowanego. Aha, dobra, to napraw w takim razie. Nie można za długo spać na takim łóżku, bo może porazić prąd w takim razie. Dobra, to napraw, napraw. Nie wiedziałam, że tak można, że tak może być, że łóżko się zepsuje, ale ja nie widziałam, czy ono się zamknęło jakoś samoczynnie? Nie widziałam, muszę musiała zobaczyć na montażu. Odzyskaj części. No ale teraz już mogłabyś spać, bo już jest naprawione, już jest naprawione. Kryzys wieku średniego minął, przechodzi przez fazę refleksji nad sobą, podczas której chce się zastanowić, kim jest i dokąd zmierza. Quo vadis, quo vadis, chodź posprzątaj naczynia. No a to teraz dosypia. No dobrze, dobrze, że dosypia, będzie mieć matka chwilę dla siebie i będzie mogła trochę pomontować filmy. Chodź proszę, podejdź tu. Gorszenie oceny średnie, super, bo żeśmy dobre środki użyli. Okej. Wyślij aktualizację, jeszcze odpowiemy sobie na komentarze, popromujemy jeszcze ten filmik, co był teraz. I obejrzymy wyposażenie filmowe. Mamy dwa filmy. Yoga z Laurą i Laura na drodze do wewnętrznego spokoju. No oczywiście, że tak. Będziemy montować filmik. Czy możemy to jakoś połączyć? Nie pamiętam. Dobra, to montujemy filmiki. Laura na drodze do wewnętrznej harmonii. Tak dokładnie wyglądam, jak montuję. <laughs> W ten sam sposób. Lili Dwa Tory zaprosimy na randkę. Zgódź się, no raczej będziemy mieć taką wampirzą rodzinę, ród wampirzy. Haha.
Okej, został zmontowany. Czy możemy jakoś połączyć te filmiki? Obejrzyj wyposażenie. O, jakość dobra. To wysyłamy filmik. A tamten wyślemy sobie za kilka dni, żeby nie było, że my tak sramy tymi filmami non-stop. Został wysłany, no i świetnie. Dobra, czy możemy coś tutaj ulepszyć? A ty możesz coś ulepszyć, bo ty masz dobre majsterkowanie. Nie mamy części do elektroniki. No okej. To są robotyczne, kuchenne. Oks. Dobra, to mamy coś tutaj już zrobione. Czas do dziecka. Dobra, w miarę okej się czuję. Ale i tak musimy podejść i jednak... Chociaż nie. Póki śpi, to najpierw ty sobie coś zjedz. A ty co masz zamiar robić? Nie zasłuchaj się w muzyce. Ktoś tu przyszedł. No właśnie. Zaproś do środka. Nie wiem, co to jest za pani. Przyszła nam ponaprawiać rzeczy. O! Botanik czy florysta? On będzie botanikiem. Bardziej mi to pasuje. Dostał awans i wypełni swoje postanowienie. Stop. Dariusz awansował i teraz będzie pracował jako koneser roślin, 600, jagoda krowokwiatu, najbliższa zmiana w poniedziałek o 9:00. No i świetnie, świetnie, brawo. Teraz babcia będzie z dzieckiem tutaj się męczyć, a starzy dziecka, <laughs> w sensie nie ci nasi młodzi, trochę odpoczną, bo zdecydowanie potrzebują snu. Gdzieś śpisz na kanapie, trochę drzemiesz. No jednak jest już ta godzina, że no potrzebują trochę, o, obrót na plecy idealnie, że potrzebują tego odpoczynku, a że babcia tutaj dobrze się czuje, to może się trochę dzieckiem też zająć. Nie, ćwicz leżenie na brzuszku, jeszcze nie siedzenie za wcześnie, ale obrót na plecy, no to dalej. Niech się jeszcze okręci w drugą stronę. I chyba będziemy kończyć, bo w sumie tutaj nic się nie dzieje. Jakie będą plany na simowe jutro? W sumie nie wiem. Myślę, że fajnie byłoby, gdyby mieli drugie dziecko. Bo raczej w latach 80. jedynacy nie byli aż tak często, więc myślę, że drugie dziecko fajnie by się przydało, że tak powiem. To może postaramy się teraz. Mała się czuje bardzo dobrze. Włóż ją proszę do kołyski, w sensie do tego łóżeczka, niech tu będzie. A oni może niech chwilę się sobą zajmą. Jutro jest w ogóle Dzień Miłości, są walentynki. Fajnie, gdyby ten dzień też spędzili razem. Wyznaj nieprzemijającą miłość. Wstawaj, w tych gaciach. Wyznaj nieprzemijającą miłość. Może jutro pójdą na randkę simowe, jak będziemy się następnym razem widzieć. Myślę, że tak może być. I w takim razie intymność, nie barabara. Staraj się o dziecko. Zobaczymy, może się uda, może się nie uda. Dowiemy się pewnie w kolejnym odcinku, jak nie za dwa odcinki.
Czy Klaudia będzie miała rodzeństwo? No przecież my musimy mieć drugie dziecko, bo musimy mieć chłopaka. Zapomniałam o tym. Że my musimy mieć chłopca. Gdzie tutaj w tym łóżku? Ja pierdzielę, jacy oni są bezczelni, no czajcie to. Idź jeść w tym czasie, idź jeść. No co wy, Boże drogi. Dobra, postaraj się o to dziecko tu. I oni gadają o sprzątaniu, ale nie o tym, co trzeba. No oni są nienormalni. No zobaczcie na... Teraz poszli dopiero. Czy oni w ogóle coś zrobią? Dramat. A ty czego wyjesz? Przecież nic ci się nie dzieje. No dobra, dobra, chodź tu. Chodź, skorzystaj i chodź, wykąp się, a potem wyczyścisz. Dobra, ja wam bardzo dziękuję. Następnym razem dowiemy się, czy Laura zaszła w ciążę, jak idzie jej kariera. No i musimy w końcu spłodzić męskiego potomka, bo zapomniałam o tym. Powinnam była się tym zająć już odcinek temu, no ale trudno, będziemy próbować do skutku. Dziękuję wam bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!